Witajcie kochani! Przed nami równania trygonometryczne, część druga. Zaczynamy! Zaczniemy od bardzo prostego równania. Sinus kwadrat x równa się minus sinus x. Co na początku tutaj wykonam? Na początku przeniosę minus sinus x na drugą stronę. Pamiętając, że zmiana strony to zmiana znaku. Sinus kwadrat x dodać sinus x równa się 0 oczywiście. Następnie obserwuję, że są dwa wyrażenia i w każdym znajduje się sinus x. Co robię w tym celu? Wyłączam jednego sinusa przed nawias. Zostaje mi w nawiasie sinus x i oczywiście plus 1. Bo pamiętajcie, jeżeli wszystko zabieram, to zostaje tak zwana złotówka na ofiarę, czyli 1, bo sinus przez sinus to po prostu 1. No dobra, teraz słuchajcie, między sinusem x a nawiasem wiemy, że jest mnożenie. Dlatego też to jest tak zwany dla mnie system boksów. Tu jest jeden boks, a tu jest drugi boks, czyli tak zwane pudełka. W każdym z boksów znajduje się pewne wyrażenie, które mnoży te pudełka przez siebie, równają się 0. Ważne, żeby było 0, czyli każdy z tych wyrażeń przyrównuje po prostu do zera. Sinus x równa się 0, no i oczywiście sinus x plus 1 równa się 0. Tutaj mam już koniec zadania, gdy sinus x jest równe 0, ponieważ tylko na podstawie wykresu stwierdzam, gdzie zeruje mi się sinus. Miejsce zerowe mojego sinusa są właśnie, słuchajcie, w tych miejscach. Czy jak już wiemy, te miejsca to są minus pi, 0, pi, 2pi, 3pi, 4pi, 5pi i tak dalej, i tak dalej. Czyli ja z tego otrzymam rozwiązanie ogólne, że to jest wielokrotność pi, czyli zapisując to po prostu jako kpi. No dobrze, przejdźmy teraz do drugiego. W drugim muszę wykonać rachunek przeniesienia jedynki na drugą stronę. Dlatego też otrzymuję, że sinus x jest równe zmiana strony, zmiana znaków minus 1. Teraz na poziomie minus 1, tak jak to było w pierwszym filmiku, rysuję prosto. I widzimy, że nasza prosta na poziomie minus 1 przetnie mi funkcję sinus w przedziale oczywiście od 0 do 2pi w 3 drugie pi, czyli w tym miejscu. Czyli to jest tak naprawdę moje rozwiązanie w jednym okresie, 3 drugie pi. Dlatego też zapisujemy, że nasz x, czyli ten argument, jest równe 3 drugie pi, tyle ile pokazuje wykres, ale pamiętamy, że dodajemy 2kpi, czyli wielokrotność naszego okresu. No i teraz ładnie to przedstawimy w klamerce, czyli jest to kpi, średnik, 3 drugie pi plus 2kpi, no i oczywiście za wszystkim i k należy do liczb całkowitych, czyli z. Ok, przejdźmy do drugiego zadania. W drugim zadaniu mamy bardzo podobne równanie, czyli jest to po jednej i po drugiej stronie mamy kosinusa. Znowu wykonamy czynność przeniesienia kosinusa 4 kosinusy x na drugą stronę, czyli minus 4 cosinus x, bo zmiana strony to zmiana znaku. No i oczywiście ta sama czynność co poprzednio, wyłączenie kosinusa x przed nawias. Tutaj dostajemy 3 kosinusy kwadrat x i minus 4. Równa się oczywiście 0. Znowu następuje system boksów, czyli coś razy coś daje nam 0. Dlatego też każdy z tych cośków, czyli z tych boksów, przyrównujemy do zera. Cosinus x równa się 0 lub 3 kosinusy kwadrat x minus 4 równają się 0. No dobrze, i tak jak poprzednio, tutaj znowu musimy się zastanowić, gdzie zeruje się cosinus x, czyli te nasze miejsca zerowe. Tu, tu i tu. Oczywiście w widocznej części wykresu. Czyli zauważamy, że to się zeruje pi drugich, minus pi drugich, w 3 drugie pi, czyli ogólnie mówiąc, x to jest, załóżmy pi drugie i taka czynność będzie powtarzała się co pi na prawo i na lewo, czyli dodajemy tym razem kpi, a nie 2kpi jak poprzednio. Czyli kpi oznacza, że to się zmienia co pi. No dobra, zwróćmy uwagę teraz, co dzieje się z tym drugim naszym równaniem 3 kosinusy kwadrat x minus 4. Co to takiego jest? Co z tego wynika? No to czwórkę przenieśmy na drugą stronę, czyli mamy cosinus kwadrat x, zmiana strony, zmiana znaku, czyli po drugiej stronie ląduje 4. To wszystko dzielę, słuchajcie, na 3 i dostajemy, że cosinus kwadrat x równa się 4 trzecie. Jak zauważacie, cosinus kwadrat x równa się, uwaga, i 1 i 1 trzecia. I w tym momencie tutaj, słuchajcie, pauza. Dlaczego? Dalej już nie rozwiązuję, ponieważ ja muszę wiedzieć, że mój cosinus x jest funkcją ograniczoną z przedziału od minus 1 do 1 i też muszę wiedzieć, że jeżeli coś, co przekroczy jedynkę, podniosę do potęgi drugiej, to będzie to więcej niż 1. Czyli nie ma możliwości, żeby cosinus mniejszy od jedynki został podniesiony do potęgi drugiej i wynik jego, żeby był 1 i 1 trzecia. Stąd wnioskujemy, że to jest po prostu niemożliwe równanie do osiągnięcia, ponieważ cosinus maksymalną wartością jest jego 1, tak? Dlatego tu mamy zbiór pusty. Tu nie ma rozwiązania. Dlatego też jedyną odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź właśnie z tego czerwonego, czyli z miejsc zerowych, czyli mój x jest po prostu równy pi drugich plus kpi i nasze k należy do liczb całkowitych, czyli z. No dobrze, zobaczmy, co kryje kolejne zadanie.
W kolejnym już mamy porządek, czyli zobaczcie, po prawej stronie jest 0. No to fajnie. I mamy dwa kosinusy, czyli znowu ta sama czynność, kosinusa x wyłączyć przed nawias. Tu dostaniemy 2 kosinusy kwadrat x, a tu oczywiście złotówka na ofiarę, czyli minus 1. No dobrze, system boksów, czyli każdy do zera. Cosinus x równa się 0 lub 2 cosinus kwadrat x minus 1 równa się 0. No to już mieliśmy w poprzednim przykładzie, czyli cosinus x jeszcze raz zaznaczę to nasze miejsce zerowe na czerwono i my to już wiemy, że to jest po prostu pi drugich plus kpi. No dobrze, to na razie zostawiam i zajmę się tym drugim naszym rozwiązaniem. Czyli co tu w tym równaniu należy wykonać? No po pierwsze, jedynkę przenieść na drugą stronę, a raczej minus jedynkę. Zmiana strony to oczywiście zmiana znaku, czyli będzie 1. Dzielimy obustronnie przez 2 i uzyskujemy, że cosinus kwadrat x daje nam 1 druga. No, mogę tu obustronnie spierwiastkować. W tym momencie, jeżeli to spierwiastkuję, to wyjdzie mi, że cosinus x jest równe osobno górę, osobno dół pierwiastkuję. Mam 1 przez pierwiastek z 2. Usuwamy niewymierność, mnożąc licznik i mianownik przez pierwiastek z 2 i tym sposobem uzyskuję w liczniku pierwiastek z 2, a w mianowniku 2. Tą drugą wartością jest ta sama jakby wartość, ale na minusie. Uwaga, czyli już wiem, że to będzie minus pierwiastek z 2 przez 2. No dobrze, więc moi drodzy, co ja teraz muszę zrobić? Teraz na poziomie pierwiastek z 2 przez 2 narysujemy sobie prostą. I oczywiście na poziomie minus pierwiastek z 2 przez 2 również narysuję sobie prostą. Oczywiście chodzi o mniej więcej zaznaczenie tych miejsc. Co dostajemy? Słuchajcie, dostajemy rozwiązania tu, w tym miejscu, w tym miejscu, to jest w tej niebieskiej wersji, czyli pierwiastek z 2 przez 2 oraz w tej zielonej wersji minus pierwiastek z 2 przez 2 w tym miejscu i słuchajcie, w tym miejscu. Teraz musimy się zastanowić, co to są za wartości w tych miejscach. Więc zwróćmy uwagę na pierwiastek z 2 przez 2. Odszukajmy go w tabelce. Pierwiastek z 2 przez 2 dla kosinusa jest to pi czwartych. I co nam to daje? My wiemy, że te pi czwartych znajduje się dokładnie w tym miejscu. Więc tu następuje symetria i tu mamy minus pi czwartych. I jeszcze są te dwie kropeczki żółte, więc uwaga, tu muszę od pi cofnąć się. Kto jeszcze nie wie dlaczego, zapraszam do filmiku numer 1.
Minus pi czwartych i tu muszę lecieć do przodu, czyli pi plus pi czwartych. Spróbujmy to oczywiście rozwiązać, czyli zobaczcie, tutaj byśmy mieli 5 czwartych pi, a tutaj mamy 3 czwarte pi. No dobrze, myślę, że to jest w miarę widoczne. Czyli jednym słowem tutaj mamy, słuchajcie, cztery rozwiązania. Napiszmy je, czyli tak, zaczynając od tego miejsca, to jest minus pi czwartych plus oczywiście 2k pi, ta sytuacja się powtarza, lub x równa się pi czwartych, znowu plus 2k pi, ta sytuacja się powtarza, lub i słuchajcie, lecimy dalej, 3 x równa się, przepraszam, najpierw x muszę wpisać, 3 czwarte pi plus 2k pi, no i słuchajcie, na samym końcu jeszcze ta ostatnia wartość, czyli 5 czwartych pi plus 2k pi. Słuchajcie, to jest jakaś masakra, ale teraz dla tych sprytniejszych to musicie teraz jeszcze jakby spróbować zauważyć, że słuchajcie, te odległości odtąd dotąd i znowu tu i tu, tak? To jest, kochani, równe pi czwartych. Czyli słuchajcie, to się zmienia tak naprawdę, jakby ktoś tu zauważył, to jest pi czwartych, pi czwartych, czyli ogólnie mówiąc, od wartości do wartości mamy, słuchajcie, no myślę, że już każdy się spróbował domyślić, że to jest 2 razy po pi czwartych, czyli tak, pi drugich, jak ktoś zauważył. Więc można by powiedzieć, że my tu się zmieniamy cały czas o pi drugich. To jest oczywiście taki przykład pokazujący, że mamy owszem cztery rozwiązania i te wszystkie cztery nasze rozwiązania możemy zapisać jeszcze bardziej skrótowo, a ta skrótowa wersja będzie brzmiała, że na przykład do pi czwartych, czyli do tej wartości, którą oczytałam w tabelce, będę dokładała, uwaga, wielokrotność pi drugich, bo to się zmienia co pi drugich, słuchajcie, więc jak to zapisać, wielokrotność pi drugich, to jest k pi drugich. I te wszystkie cztery żółte rozwiązania można przedstawić jako jedno właśnie rozwiązanie takie, no można powiedzieć bardzo ładne, pi czwartych plus k pi drugich. Jeżeli ktoś by chciał zostawić tą żółtą wersję, to oczywiście też może. Ale podsumowując, jakie jest ostateczne rozwiązanie, czyli nasza odpowiedź do naszego zadania, no to tu można już po prostu zapisać, że k na x należy do pi czwartych plus te nasze k pi drugich i oczywiście ta wartość z miejsca zerowego pi drugich plus k pi. I na końcu za klamerką i k należy do liczb całkowitych, czyli z. No dobrze, przyznam, że to ostatnie tutaj podejście z tych czterech żółtych na to czerwone może być tak lekko, no, trudne, ale to już powtarzam, że nie trzeba tak tego kumulować, można zostawić w wersji tej rozpisanej. No dobrze, przejdźmy do ostatniego zadania.
Co tutaj? Tutaj mamy zadanie troszeczkę trudniejsze, ponieważ należy podać rozwiązania równania należącego do przedziału od minus pi do 2pi. No właśnie, tutaj mamy od minus pi, no słuchajcie, do 2pi. Ale zanim to zrobimy, to rozwiążemy po prostu to równanie jako równanie ogólne, tak? Czyli tak jakbyśmy nie mieli przedziału. No to już znamy ten typ równań, wiemy, że już tutaj sinus x ląduje przed nawiasem, bo to jest sinus sinus. W nawiasie tu zostaje trójka minus 4 sinusy kwadrat x i to wszystko równa się 0. Tutaj ponownie system boksów, czyli każdy przyrównuje się do zera. Sinus x równa się 0 już był, tutaj się pojawił na filmiku, więc za chwilę to napiszemy, a tu dostajemy 3 minus 4 sinusy kwadrat x równa się 0. No to przypomnijmy sobie, że jeżeli mamy sinus x równa się 0, no to to są po prostu nasze miejsca zerowe, które zaznaczam jeszcze w ogólnej postaci, jako że x równa się kpi. Na razie używając literki k. Później tą literkę k będę zastępowała. No i przejdźmy do tego kolejnego, czyli tutaj równania, które jest bardziej skomplikowane. No to równanie, żeby rozwiązać, musimy zostawić sobie minus 4 sinus kwadrat x po tej stronie, trójkę przenieść na drugą. Następnie dzielimy przez minus 4, czyli sinus kwadrat x równa się 2 minusy dają plus, czyli 3 czwarte. Na końcu pierwiastkuję, jak się domyślamy, dostajecie dwa rozwiązania, pierwiastek z 3 przez 2, no i oczywiście te drugie sinus, a nie x, sinus x równa się minus pierwiastek z 3 przez 2. No właśnie, i teraz tak jak poprzednio, spróbujemy sobie narysować prostą na poziomie pierwiastek z 3 przez 2. No to gdzieś tutaj tak mniej więcej rysujemy. Widzimy, że tutaj mamy dwa przecięcia, cyk jedno, cyk drugie. No i to samo wykonujemy z tą wartością minus pierwiastek z 3 przez 2, czyli też tak mniej więcej na poziomie rysujemy i też tutaj widzimy, mamy dwa przecięcia. Na razie wszystko rozpatruję w jednym okresie od 0 do 2pi, żeby to było jasne. Na razie nic nie patrzę na ten przedział, który jest dany w treści zadania. No i teraz ogólne nasze rozwiązanie, to słuchajcie, tutaj tą pierwszą wartość szukamy oczywiście w tabelce, czyli pierwiastek z 3 przez 2. Dla sinusa znajdujemy, jest to pi trzecich. Więc zapisujemy, że x równa się po prostu pi trzecich, tutaj ta pierwsza nasza wartość, no i wiadomo, dodajemy plus 2kpi. Następnie tą drugą wartością, tutaj tą drugą kropeczką, to jest od pi cofnięcie się, czyli pi minus, tutaj może zapiszemy pi minus pi trzecich, czyli to będą 2 trzecie pi. I tu od razu wstawiam 2 trzecie pi plus 2kpi. No i teraz jedziemy z tej wersji zielonej, bo to wszystko mieliśmy teraz z wersji niebieskiej, a teraz jedzie wersja zielona.
Wersja zielona nam mówi, że to jest na minusie, czyli uwaga, tutaj od całkowitej wartości dodajemy sobie te nasze pi trzecich, czyli uzyskujemy 4 trzecie pi i to też zapisujemy, czyli mamy 4 trzecie pi plus wielokrotność okresu 2kpi. Lub i ta ostatnia tutaj wartość, to tutaj musimy cofnąć się od 2pi, czyli tu byśmy mieli z tej wartości 2pi minus pi trzecich, czyli to by nam dało, uwaga, tu by było inaczej 6 trzecich, czyli byśmy mieli 5 trzecich pi. I to wstawiamy jako 5 trzecich pi plus 2kpi wielokrotność okresu i to wychodzi z tej zielonej tutaj wersji, tak? Dobrze. I to jest rozwiązanie ogólne, ale to nie jest koniec zadania, ponieważ słuchajcie, teraz będziemy musieli podać te szczegółowe rozwiązania dla tego naszego tutaj, słuchajcie, przedziału od minus pi do 2pi. No i teraz jak będziemy podawali, to znaczy, że za literkę k będziemy musieli podstawiać kolejne liczby całkowite, bo wiemy, że k należy do liczb całkowitych, więc no wiadomo, minus 2, minus 1 i tak dalej. Więc no ja tutaj już widzę, że nie warto brać minus 2, tak? No bo już każdy się domyśla, że jak wstawiamy minus 2, to ta wartość wyskoczy poza ten przedział minus pi. Więc ja tutaj już jakby wiem, że zacznę od k równego minus 1 może, o, k równego minus 1. Tutaj wyjdzie nam k jako minus 1, czyli będzie minus pi. Natomiast w tych wersjach to by było wszędzie minus 2pi. I teraz pytanie, czy jak tutaj podstawimy minus 2pi, to wskoczymy do tego przedziału od minus pi. No i okazuje się, że to nie i to też nie, bo to będzie jakby za dużo na minusie, ale tutaj byśmy mogli już wskoczyć, czyli te dwie wartości pasują nam do minus 1. Więc skupmy się teraz tak na tym, na tym i na tym, na tych właśnie wartościach, żeby uzyskać te rozwiązania. Czyli uwaga, tutaj mamy minus pi, z tamtej wartości tutaj, gdy podstawimy sobie minus 1 za k, to uzyskamy x równa się 4 trzecie pi minus 2pi, co daje nam wartość oczywiście, że to będzie minus no 2 trzecie pi. Ok, i teraz jeszcze ta ostatnia wartość. Tutaj podstawimy sobie tą minus jedynkę, wtedy x równa się, tu mamy 5 trzecich pi minus 2pi, czyli tutaj po rozwiązaniu wychodzi nam minus pi trzecich. Ok, No dobra, teraz zastanówmy się, co było dla k równego, uwaga, 0. Kolejną wartością będzie 0. No i jeżeli 0, no to zastanówmy się, czy wszędzie to 0 by nam pasowało. I okazuje się, że jak tu wstawimy 0, no to jest 0. Jeżeli tu powstawimy, to to wszystko nam, słuchajcie, tutaj ładnie poznika i zostają tylko te wartości, które oczywiście mieszczą się w tym przedziale, tak? Czyli ja mogę spokojnie napisać, że tak, x równa się 0, x równa się i przepisuję pi trzecich, x równa się 2 trzecie pi, tutaj obok sobie napiszę x równa się 4 trzecie pi i x równa się 5 trzecich pi. No i ostatnia wersja została nam k równa się 1. Dlaczego ostatnia? No bo już się domyślam, że jeżeli wskoczę na k równe 2, to w sumie k równe 2 też by nam pasowało, bo to by było równe 2pi, które wchodzi. No ale dobra, to za chwilkę. Czyli słuchajcie, tutaj jedziemy sobie i jeżeli k będzie równe 1, to to nam pasuje. Tu nie, bo tu przekroczymy, tu też przekroczę, słuchajcie, tu też przekroczę i tu też przekroczę, bo tutaj będzie więcej niż 2pi. Czyli ja już te wszystkie tutaj dla k równego 1 nie biorę pod uwagę tych rzeczy, tylko tą jedną jedyniącą rzecz. Dlatego też x będzie się równało tu pi. I słuchajcie, jeszcze dla tej dwójki k równego 2 jeszcze mi będzie pasowało. I oczywiście również nie będę brała tych rzeczy, bo tu już dla k równego 1 mi przekroczyło, tylko znowu tą jedną jedyniącą rzecz tu wezmę, czyli k będzie równało się 2pi. No trochę tutaj może skomplikowana akcja, ale słuchajcie, dajmy odpowiedź ostateczną. Nasza odpowiedź to jest tak, x należy, otwieramy klamerka i trzeba te wszystkie wartości powpisywać. No to teraz, no spróbujmy tutaj od najmniejszej, czyli najmniejszą by było minus pi, później byśmy mieli minus 2 trzecie, 2 trzecie pi, później mamy minus pi trzecich, później i zjadę tutaj niżej piętro, no później mamy 0, tak jak widzimy, pi trzecich, a czemu tu zrobiłam równa się, chwileczkę, tutaj powinien być przecinek, przecinek pi trzecich, żebyśmy niczego nie zjedli, 2 trzecie pi, później tu już lećmy po kolei, 4 trzecie pi, słuchajcie, no ja wiem, że powinnam pi teraz stawić, ale żebym się nie pogubiła, to jadę po kolei, 5 trzecich pi, później biorę tutaj to pi nasze, pi i jeszcze 2 pi, czyli jednym słowem, no wszystko pozbierałam, czyli jeszcze raz zobaczmy, czy wszystko mamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wszystko, słuchajcie, pozbierane i tym sposobem dojechaliście, słuchajcie, dojechaliśmy Tak, razem do końca. No i ja oczywiście nie przedłużam. Serdecznie, kochani, dziękuję za wysłuchanie. Oczywiście życzę samych piątek i szóstek na sprawdzianach i do usłyszenia już niedługo. Do widzenia!